Dzień dobry. Moi drodzy, dziś rozpoczynamy nowy program z Planetą Energii. Razem poznamy tajemniczą siłę, którą nazywamy prądem elektrycznym. Dowiemy się jak, gdzie i z czego produkuje się prąd. Poznamy zalety i wady różnych rodzajów elektrowni. Ale dowiemy się też, dlaczego i jak oszczędzać prąd. A najważniejsze, poznamy sytuacje, które zagrażają naszemu bezpieczeństwu i spróbujemy nauczyć się, jak reagować w takich sytuacjach.
Energii planeta porwie wszystkich jak rakieta, swym światłem oświeci ciemną drogę wszystkich dzieci. Energii planeta porwie wszystkich jak rakieta, entuzjazm roznieci. Moc atrakcji ma dla dzieci moc. Ta przygoda była po to, by odczarować wszystkie nudne dni. Gdy reflektor się zaświeci, zaśpiewają wszystkie dzieci i z energią wejdą w nowe dni. Energii planeta porwie wszystkich jak rakieta, swym światłem oświeci ciemną drogę wszystkich dzieci. Energii planeta porwie wszystkich jak rakieta, entuzjazm roznieci. Moc atrakcji ma dla dzieci moc. Moc atrakcji ma dla dzieci moc.
Każdy ma inne nazwisko.
Moc atrakcji ma dla dzieci moc.
Natalka? Proszę.